Siemano, z tej strony znowu ja, Mierzej. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Dzisiaj dla was przygotowałem wyzwania z ważnych meczy. Składy prezentują się następująco. Mamy od bramkarza, żeby wyglądał pierwszy skład. Oczywiście można znaleźć go na Futbinie. Ja robiłem to, gramy w składzie oczywiście. To nie przedłużajmy, zaczynamy odbieranie nagród. Może coś na live, może coś wpadnie ciekawego. Następujący skład wygląda następująco. Ta, ta, ta. I bierzmy złotą małą paczkę. Zbieramy paczkę, paczku, paczkusię. Lecimy z kolejnymi. Na tych składów wam nie będę pokazywał, bo mówię, jak mówiłem, można znaleźć je na Futbinie. Są identyczne. Nie ma co przedłużać tego. Rumunia, Szwecja. O, brakuje nam piłkarza. Tak. Przypadkowo użyłem do dwóch. Dobra, odbieramy kolejną paczkę. Mamy ważne mecze, za to mamy złotą paczkę piłkarzy Prime. Możemy sobie odebrać nagrody, otworzyć paczki. Mamy tych paczek sześć sztuk i liczymy na jakieś trafy, no. Może Ronaldo, może Padu. Złota paczka na start. Lecimy z tym koksem. Ale tutaj nic nie będzie. Nawet nie będziemy na, na to patrzeć. Mamy paczka piłkarzy premium. Tutaj może być... Są banery, znaczy nie ma walkoutu, ale mamy banery. To Anglia, bramkarz, Everton, to jest Ford, Pickford.
Prawda? Zarabia jeszcze. Dadzą. Sprzedaż. Jak widzicie, na razie się tam nie zwraca za te S B C. Ale może wam się bardziej poszczęści. Tutaj też chyba mamy banerki. Nie ma walkoutu. Mamy znowu Anglia. Bramkarz. <laughs> Tu mamy Pickforda. To za to, bo za to możecie zostawić lajka i suba. To takie coś się rzadko zdarza, co nie? Niesamowite. Bardzo pod rząd to samo. Mamy Sergio Busz, Busqueta jeszcze. Mamy. Konce. Ach. Niestety tutaj posprzedajemy. Tutaj tam. Oj, oj, oj. Mamy złotą paczkę rzadkich kart. No i dalej czekamy na jakiś potężny walkout. Tutaj też mamy banery. I też nie mamy walkoutu. Będzie Anglia? Jest Anglia. Prawy obrońca tym razem. Z Liverpoolu jest to Alex Arnold. Alex Arnold. Prawy obrońca. On jest coś jeszcze wart. Sobie. O, jeszcze coś tutaj kosztuje. No, no to nam się tutaj coś zwróciło. Okej. Okay. Mała złota paczka piłkarzy. Takich najlepiej się trafia pewnie. Też mamy, mamy banery znowu. Trzy. Mamy banery? Nie mamy. Spojrzałem. Dobra, tutaj nie mamy nic. Nie. Sprzedamy wszystko. Sprzedaż, bo to do niczego nie przyda. To ta paczka zawodników premium. No i zobaczmy. Zobaczmy, czy coś tutaj się nam pokaże. Mamy chyba bo banery. Mamy mistrzów kogoś. Jest to Rumunia. Prawy pomocnik z Juventusu. Cuadrado. Cuadrado. Przyda się nam ten Cuadrado. Ma. Stąd. Kolumbia. Carlos jeszcze jakiś. No niestety.
Fajnych trafów nie mieliśmy, ale do tego Pickforda zostawcie łapeczkę w górę, bo naprawdę takie, takie coś to jest rzadkość, że się trafia takie same karty pod rząd. No szkoda, no szkoda, że nie było nic ciekawszego. Sami widzicie, że ta gra no nie jest chętna do rozdawania jak dla mnie dobrych kart. Pewnie jak dla niektórych innych. Hmm. Tyle będzie z tego openingu. W następnym odcinku staram się zrobić jakieś coś ciekawszego niż tylko otwieranie tych paczek, może jakieś wyzwania które porobimy na odcinku. Jest tutaj tego sporo. I odbierzemy sobie jakąś ikonę. Zosta- napiszcie w komentarzu, co, jaką ikonę chcecie zobaczyć w składzie. Skład prezentuje się następująco aktualnie. Ja już mam, ja już mam w myślach, kogo sobie weźmiemy. Ale jest tutaj kilku osób do zmiany. Ozila, mamy Zahę. Jest gdzieś na ławce Augero też. Mamy Hazarda, którego też żeśmy trafili jako pierwsi właścicielowie. No. Na pewno jest sporo zmian do zrobienia. Tylko teraz pytanie, kogo? Kogo zmieniamy? Kogo zmieniamy w tym składzie? Zastanawiamy się nad Ter Stegenem za tego, tego D H. Ale no zobaczymy, zobaczymy, co nam pokaże. Czy uda się coś jeszcze w kolejnych odcinkach trafić. No i to tyle w tym odcinku będzie. Taki krótki odcineczek z openingu, bo dawno nic jeszcze dawno nie wrzuciłem ciekawego. To też za bardzo nie jest ciekawe, bo co to za takie od sobie otwieranie. W kolejnym odcinku mam nadzieję, że uda mi się coś wymyślić ciekawszego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapeczkę, zostawcie suba, udostępnijcie to dalej, żeby była jakaś motywacja do robienia tego, czego lubimy. Może chcecie zobaczyć inną grę. Będę też nagrywał coś z C S a, bo wyszła fajna nowa operacja. Mam nadzieję, że wrzucę tego, może się to coś skleić do ciekawego. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ziomalki, ziomale. Wbijajcie na grupę na Facebooku. Trzymajcie się, cześć.